Siemanko, dzisiaj wam pokażę glitcha na kasę zarąbistego. Tak jak tutaj widzicie, że 2 miliony dostaję. Jak to zrobić, to jest bardzo mocny glitch i uważajcie, nie róbcie go za często, bo może wam Rockstar zabrać. Tutaj ogólnie robicie, możecie jeszcze raz dostać za to 500 tysięcy plus, ale jakoś mi to nie wychodzi. Jak widzicie tutaj na numerek 7 musi być 500, a tu mamy 2 miliony. Biorę sobie te 2 miliony. Do tego glitcha musicie posiadać po prostu garaż. Dobra, jedziemy do tego garażu. Do tego też wam powiem, jak chcecie wbić 2 miliony. Jakoś mi ten glitch nie wychodzi z tymi 2 miliony 500. Te 500 tysięcy mi jakoś nie udaje się. Ale pokażę wam tylko, jak mieć 2 miliony, a 500 tysięcy to wam wytłumaczę, jak zrobić. To tak. Jak macie dwa garaże obok siebie, kupujecie pierwszy na numerek 6, drugi kupujecie na numerek 7. No niby tu jest numerek 7 jak coś. Dobra, kupujemy ten tutaj. X, raz, 2, 3, 4, 5, 6. Kupiliśmy numerek 6. No niby tutaj teraz też kupiłem numerek 7. Garaż na numerek 7. Co nie? Ale jak to zrobiliśmy, to idziemy na Options, Online, Creator. Jak wam się odcinek spodobał, zostawcie suba oraz łapkę w górę i udostępnijcie to. Ogólnie to zarabiamy 2 miliony 500, ale jakoś mi to się nie udało i nie udaje się. Nie wiem dlaczego, może coś źle robię, ale wy może zrobicie to o wiele, wiele lepiej niż ja. I też możecie to udostępnić, byłoby miło. Sesja tylko dla zaproszonych. Przed chwilą dwa razy spróbowałem i też nie dostawałem 2500, tylko 2 miliony dostawałem. I tak jak mówię, uważajcie, bo wam Rockstar może wyzerować pieniądze. Nie róbcie tego za często, róbcie to co, nie wiem, co ile godzin, róbcie jak wy chcecie, bo po prostu wy stracicie. No tak. Jak kupiliśmy ten garaż, idziemy na internet, kupujemy ten. Idziemy tutaj od najtańszych. I ogólnie tutaj muszę mieć za 2500. Tutaj. Na numerek 7, patrzcie. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Mam za 2 miliony. Ale numerek 7 mam za 0. Bo przed chwilą, przed odcinkiem 4 razy próbowałem, też nie wyszło. I tutaj mam za 2 miliony tylko. No i tylko to mi wyszło. A ogólnie tutaj 2 miliony 500 dostaje się, a z wami się już żegnam.
Zapraszam o 12 na tuning golfa. Ja się z wami żegnam, widzimy się już wkrótce. Udostępnijcie, zostawcie łapkę i subik, łapka i elo. Tak jak powiedziałem, 2500 dostajecie, tylko musicie inaczej to robić niż ja po prostu. Możecie mieć farta. Siema, widzimy się już wkrótce.